Ja pierdolę, znowu ta raszpla od matmy dzwoni o 6 i napierdala w tego jebanego Teamsa. Dobra, odbieram, bo ona zaraz zniesie jajko.
No dzień dobry bachory, nazywam się Kania Kutasowa Bomba i będę was uczyć matmy.
Kurwa, sami odklejeńcy pracują w tej budzie. Jeszcze jakiegoś Araba zatrudnili. Lepiej było, gdy suchy kutas nas uczyła.
W związku z tym, że za miesiąc są egzaminy, chciałabym, żebyście zrobili testy z poprzednich lat. Czyli chcę sprawdzić waszą wiedzę z matematyki, gdzie uczyliście się 8 lat. A chuj z tym, napiszę, że nie zdali, bo to są debile. Jeszcze im dam pojedynce, bo to są sami tempaki z ósmej klasy, hahaha.
Ja pierdolę, babo, przecież masz włączony mikrofon i wszystko słychać.
Kurwa, wszystko nagrałam i wrzucę to do sieci. Napiszę, że baba od matmy to jest tempa dzida i liże jaja Mikołaja.
No to się kurwa popisała, bo ja też to wrzucę do sieci i napiszę, że nie wiedziałem największej jebniętej baby w życiu.
Kurwa, jak się klika Z. Aha, dobra, enter i otwórz.
Ja pierdolę, Halina, miałaś obrać ziemniaki i posprzątać cały dom, a ty w ogóle co robisz?
Zamknij mordę i wypierdalaj stąd, kurwiszonie.
Co ty tam kurwa na komputerze grzebiesz? I wyłącz mojego laptopa, stara dzido, bo ciebie w dupę kopnę i wylądujesz w Arabii Saudyjskiej.
No niech ci będzie.
Boże, co to za jakieś pojebeń małżeństwo. Pewnie to jest mąż tej kurwy z matmy.
Oni wyglądają jak stare lumpy po przeszczepie pizdy przy użyciu nożyczek do hokeja. A ich uroda, to nawet nie wspomnę, bo ta pizda by mi pizdę wstawiła.
Widać, że Sosnowiec.